No cześć, fajnie, że jesteście. Miło nam, znaczy, że algorytm może jakkolwiek zaczął działać i nas poleca. Może też jesteście znajomymi naszych znajomych. Nie ma to znaczenia, w sensie cieszymy się, że tu jesteś. My jesteśmy ORB, mówimy o polityce, ale spoko, jeśli interesujecie się polityką, to jest też dużo memów i śmieszków, więc też jest coś dla was. A jeśli się nie interesujecie, to takie podstawowe rzeczy po tym programie będziecie wiedzieć. Możecie zabłysnąć gdzieś tam jakąś ciekawostką, chyba też warto. No co, no jest dużo polityki polskiej, Kukiz 15, Jarosław Kaczyński, jest czasami trochę śmiesznych rzeczy, jakichś memów i tak dalej. Uchylenie uchwały dotyczącej sieci 5G i Wi-Fi w naszej pięknej gminie. Jak mniej profesjonalny jest. Polityka zagraniczna, wiadomo, podstawa wykształconego obywatela.
Zagranica!
Granica!
A teraz za granicę. Zagranica! Zagranica!
Bo zaraz zaczyna się dział zagraniczny w ORB News.
I klasyczny kącik chiński, taki stały fragment programu, w którym dzieją się bardzo różne rzeczy, ale zawsze chociaż trochę związane z Chinami. Właśnie powstaje największa strefa wolnego handlu, która nazywa się RCP. To Chiny stwierdziły, że wyślą specjalistów, żeby zmierzyć Mount Everest. Kącik chiński. No więc co, byłoby nam miło, jakbyście zasubskrybowali. Oglądajcie jakiś odcinek, to od razu załapiecie, o co chodzi.